Czy siadasz na desce publicznej toalecie? Na stacji benzynowej? Rozkładasz papier na sedesie? Papier nie chroni tak, jak myślisz. To daje tylko pozorne bezpieczeństwo. Deski są mniej niebezpieczne niż na przykład klamka, spłuczka czy przycisk mydła. Kontakt skóry z deską nie prowadzi do infekcji, bo większość drobnoustrojów nie przechodzi przez naskórek. A sam papier, jeżeli będzie wilgotny, może wręcz zwiększyć kontakt z zarazkami. Zamiast papierowego bunkra zadbaj o mycie rąk, unikaj dotykania twarzy w toalecie i noś chusteczki antybakteryjne. To naprawdę działa. Pamiętaj, zamiast panikować, naucz się racjonalnej profilaktyki. Jeżeli naprawdę nie musisz, sposób na Małysza jest najlepszym wyborem. Tłumaczę wszystko na spokojnie w gabinecie. Pamiętajcie, Primagin równa się bezstresowa edukacja. Zapraszam.